Lista sponsorów, którzy współpracują z turniejem Smoka, stale się wydłuża i do tej listy teraz możemy dopisać kolejną firmę. Tym razem jest to firma Midan Kraków, z prezesem, którym mam teraz zamienić, mam przyjemność zamienić kilka słów. Pan Kamil Miśkowiec jest gościem w naszym studiu. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, dołącza pan jako sponsor. Czy wcześniej bywał pan na takich dziecięcych turniejach?
Tak, byłem dwa razy na turnieju Smoka organizowanym halowo. No i tyle, jeżeli chodzi o te turnieje, ponieważ moje dzieci w piłkę nożną nie grają, ale stwierdziłem, że warto wziąć i zasponsorować taki turniej chociaż raz.
Ale interesuje się pan piłką nożną.
O tyle, że wiem, że gra w piłkę nożną dziesięciu zawodników plus bramkarz w każdej drużynie, tyle to jest mojego zainteresowania piłką nożną.
No to w takim razie nie mogę nie zadać takiego pytania, co pana skłoniło, żeby współpracować z turniejem Smoka, Smoka właśnie jako sponsor?
Prośba organizatorów. Jako że znamy się z organizatorami, nas poprosili, czy mógłbym zasponsorować, powiedziałem, czemu nie.
I ta współpraca przebiega, już, już zaczęła się.
Jak na razie tak, zaczęła się niedawno i powiedzmy sobie, co, cokolwiek sponsorzy potrzebują, jesteśmy w stanie się, że tak powiem, z nimi dogadać i nie ma z tym najmniejszego problemu.
Rozumiem, to w takim razie proszę jeszcze powiedzieć, czym firma Midan się zajmuje i czy jakie produkty będziemy reklamować podczas e, turnieju Smoka.
Nasza firma zajmuje się narzędziami do obróbki betonu, cięcie, wiercenie, szlifowanie betonu. Głównie wiertła koronowe, tarcze, jakże obróbki ceramiki i też w zakresie tego jest cięcie, szlifowanie płytek ceramicznych, bo to tak można powiedzieć, o taką ceramikę mówimy.
Mhm.
Działamy tutaj na terenie, ja jako ja, jako moja firma działam na terenie Małopolski, Podkarpacia, kawałka Śląska, województwa śląskiego i Świętokrzyskiego.
I rozumiem, że wasze usługi możemy również zamawiać nie tylko w Krakowie, nie tylko w tych województwach, których pan wymienił, ale także poza.
Nie, mamy, tak, ja jestem tylko małym oddziałem. Centralę mamy w Warszawie, gdzie Warszawa zaopatruje też całą resztę Polski. A nie świadczymy usług, świadczymy głównie, działamy jako handel, ewentualnie serwis niektórych narzędzi, bo tak jak na przykład wiertła koronowe, to da się naprawić i dlatego nasze usługi można zamówić w formie takiej, że wysyła się do nas rzecz zepsutą, my to naprawiamy i odsyłamy do klienta z powrotem.
Turniej Smoka to turniej międzynarodowy. Proszę powiedzieć, czy również międzynarodowo działa firma Midan?
Nie, firma Midan działa głównie na rynku polskim, jest to całkowicie polska firma.
Ale jeżeli by się zgłosiła firma z zagranicy, która potrzebuje takich usług?
Też weźmiemy i żaden, żaden problem, żeby wziąć i zaopatrzyć. Też pojedyncze firmy, powiedzmy sobie, coś tam gdzie za, zaopatrujemy. Chociażby takie firmy jak Hyżbet, gdzie oni mają na przykład swoją siedzibę tutaj na terenie Polski, ale już zakład produkcyjny mają na Słowacji.
Duże marki, podobnie jak duże firmy, przyjeżdżają również na turniej Smoka, także myślę, że ta współpraca będzie przebiegać bezboleśnie i będzie przebiegać tak, jakby sobie tego każdy życzył. Panie prezesie, dziękuję bardzo za poświęcony czas. Oczywiście zapraszamy nie tylko na turniej w Staniątkach, ale także na pozostałe turnieje w piłce trawiastej, a także w piłce halowej. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.